Witam serdecznie wszystkich słuchaczy na kanale Przy Mikrofonie. Z tej strony Maharadża z Brzegu, a dzisiejsza audycja to pierwsza i miejmy nadzieję nie ostatnia z nowego cyklu. No właśnie, dla tych, którzy śledzą bacznie i uważnie kanał Przy Mikrofonie, na przykład na YouTubie, to już z zapowiedzi zdążyli zauważyć, że pojawił się nowy format. Audycja, w której niecyklicznie planuję poruszać interesujące mnie tematy, nazywa się Pierwszy z Brzegu. Tak, tak, to nie jest błąd. Pierwszy z Brzegu. Nie z Przemyśla czy z Poznania, jak mógłby ktoś pomyśleć. W dzisiejszym odcinku chciałbym Was zachęcić do obejrzenia nowego serialu pod tytułem Reacher, dostępnego w serwisie Amazon Prime. Jego premiera odbyła się 4 lutego, więc jest to serial całkiem świeży. Fabuła serialu oparta jest na pierwszej z 27 książek poczytnego autora Lee Childa. Książka nosi tytuł Killing Floor, po polsku przetłumaczono ją na Zabójczy poziom. Tytułowym bohaterem jest Jack Reacher, 37-letni były wojskowy, absolwent West Point. Służbę w armii odbywał w 110. Specjalnej Jednostce Dochodzeniowej Żandarmerii, gdzie zajmował się trudnymi sprawami, często nierozwiązywalnymi dla jego kolegów. Gdyby ktoś z naszych amerykańskich słuchaczy próbował zaciągnąć się do tej jednostki, to niech nie próbuje, bo jednostka jest fikcyjna. Jack Reacher podczas służby był wielokrotnie odznaczany. A po odejściu z wojska nasz bohater podróżuje po Stanach autobusem, autostopem, bez konkretnego celu. No, może poza chęcią poznania własnego kraju, bo większość swojego życia spędził za granicą, wychowując się w bazach zamorskich Armii Stanów Zjednoczonych. A ja tylko przypomnę, że można do nas dzwonić do radia Przy Mikrofonie za pomocą Skype'a, profil Przy Mikrofonie. Zapraszam, proszę się nie wstydzić. Akcja serialu rozpoczyna się, gdy Jack Reacher opuszcza autobus i udaje się pieszo do miasteczka.
O, mamy już chyba pierwszego dzwoniącego. Witam na antenie przy mikrofonie. Powiedz, czy oglądałeś już serial Reacher i jak ci się podobał?
Witam bardzo serdecznie, z tej strony Ja tutaj dzwonię do pana z agencji reklamowej promującej nową sieć hoteli oraz uzdrowisk, a kontaktuję się w ramach akcji reklamowej naszej nowej sieci uzdrowisk, dlatego chcielibyśmy wręczyć panu.
Oj, przepraszam, proszę pana, ja jestem w pracy, nie mogę teraz rozmawiać. Proszę zadzwonić kiedy indziej. Dziękuję. Przepraszam za ten telefon, troszkę on mnie rozkojarzył. Wypadłem nieco z wątku, no ale wracamy do treści audycji. Ci z Was, którzy nie czytali książek, mogą kojarzyć bohatera z dwóch filmów. Jednym strzałem z 2012 roku oraz Nigdy nie wracaj z 2016. W rolę Reachera wcielił się w nich Tom Cruise. No i był to dosyć kontrowersyjny wybór aktora odtwarzającego główną rolę, ponieważ książkowy Jack Reacher to prawdziwy kolos, niczym słynny Bierut ze Szczecina, mierzący 195 cm wzrostu i ważący 120 kg osiłek. No podczas gdy Tom Cruise ze swoimi 170 cm daleko od wizerunku półboga odbiega. No, nadmienię, że Jack Reacher tutaj, podając swoje parametry, że jest blondynem, niebieskookim, no tutaj ta waga i tam inne wymiary, to bardzo przypomina mnie, no ale ja nie mówię po angielsku, prawda, tak dobrze. No więc Jacka Reachera poznajemy w momencie, gdy wysiada on z autobusu i udaje się pieszo do niewielkiego miasteczka McGrave, gdzie chce zbadać losy swojego ulubionego bluesmana. Pierwszym jego przystankiem w miasteczku jest mała restauracja, gdzie zamawia placek brzoskwiniowy i kawę, ale nawet kawałka tego placka brzoskwiniowego jeszcze nie zdąży zjeść, gdy słyszy syreny policyjne zbliżające się do tej restauracji, obserwuje otoczenie wokół siebie, gdzie nie ma nikogo podejrzanego i zdaje sobie sprawę z tego, że ta policja przyjechała po niego, no i ani kawałka tego placka nie zjadł, co będzie się jeszcze kilkukrotnie przewijało w tym serialu. Będą próby zjedzenia tego placka, no ale to już myślę, że sami obejrzycie. Okazuje się, że policja, która przyjechała, zakuwa go No nawet nie w kajdanki, bo kajdanki, które mieli na wyposażeniu, okazują się za małe, ale no, obezwładnia go trytytkami. Trafia do aresztu, gdzie zostaje oskarżony o morderstwo, bowiem poprzedniej nocy został zabity człowiek, którego nie zidentyfikowano, ale Jack Reacher jako nowy w tym mieście zostaje oskarżony o morderstwo. No i w ramach rozwoju wypadków wkrótce też dowiaduje się, że w tym samym mieście został przed kilkoma dniami zabity jego brat. No i wtedy sytuacja staje się już osobista i Jack Reacher postanawia wymierzyć sprawiedliwość i dorwać oprawców brata oraz kilku innych zabitych w wyjątkowo bestialski sposób osób. W trakcie jego dochodzenia niezwykle pomocni stają się policjanci, kapitan Finlay i detektyw Roscoe. Roscoe to kobieta, drobna, sympatyczna blondynka, z którą Reacher zaznajamia się nieco bliżej, jeśli tak mogę to nazwać. Serial Reacher to powrót do lat 90., do prostych seriali, bez niepotrzebnie wtrącanych na siłę treści. Jest to serial dla osób, które lubią humor, akcję, brutalność, a wszystko to oprawione w dosyć smaczny kąsek filmowego ciasta brzoskwiniowego. A teraz jeszcze kilka słów o obsadzie. W rolę Jacka Reachera wcielił się urodzony w 1982 roku Alan Ritchson. Mierzy on 187 cm, czyli jest niższy niż jego bohater w książce, bo bohater ma 195 cm, ale różnica, myślę, jest niewielka. Alan Ritchson do tej pory nie zagrał w żadnej pierwszoplanowej postaci. Wystąpił, jako ciekawostka mogę powiedzieć, w amerykańskiej wersji Idola. Wystąpił też w kilku sezonach serialu Tajemnice Smallville. Zagrał drugoplanową rolę w Igrzyskach Śmierci oraz rolę Hanka Halla, czyli Hawka w serialu Tytani.
W rolę kapitana Finleya wcielił się czarnoskóry aktor Malcolm Goodwin, który nie jest zbyt znanym aktorem, występował jedynie w rolach drugo- i trzecioplanowych w takich filmach jak American Gangster, Nocny Pościg z Liamem Neesonem, czy też w serialu iZombie. Ma on 39 lat i ma 174 cm i ta różnica wzrostu jest bardzo widoczna w kontraście do Jacka Reachera. Rolę Roscoe, czyli partnerki Reachera, zagrała Willa Fitzgerald, znana z serialowej wersji Krzyku. Poza tym w rolach drugoplanowych wystąpili tacy aktorzy jak Bruce McGill. To jest aktor, który wcielał się w rolę kolegi w klasycznej wersji serialu MacGyver. To taki pan troszkę grubszy. Jest również w obsadzie kolejna aktorka z serialu Tajemnice Smallville, mianowicie ulubiona aktorka redaktora naczelnego kanału Przy Mikrofonie, Kristen Kreuk. Pozostałe role są już przez aktorów mniej znanych obsadzane. Ja Was zachęcam serdecznie do obejrzenia serialu, zwłaszcza że obowiązuje promocja na roczny abonament na platformie Amazon Prime. To było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pozdrawiam Was serdecznie. Zachęcam do subskrybowania naszego kanału, komentowania, łapki w górę, dzwoneczki i pamiętajcie, myjcie zęby. Dziękuję, do widzenia. Mówił do Was Maharadża z Brzegu.